Jezus ofiarował swoje życie po to, by człowiek mógł na nowo powrócić do swojego powołania, jakim jest głoszenie chwały Boga Najwyższego. To nasze pierwsze i najważniejsze zadanie. Oczekujemy tego dnia, gdy spełnią się słowa Apokalipsy, a wszelkie stworzenie, które jest w niebie i na ziemi, i pod ziemią, i na morzu, i wszystko, co w nich przebywa, usłyszałem, jak mówiło, zasiadającemu na tronie i barankowi błogosławieństwo i cześć, i chwała, i moc na wieki wieków, bo nikt tak jak kochający nas Bóg nie jest tej chwały godzien.
Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego.
Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone.
Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone.
Serce Jezusa nieskończonego majestatu.
Serce Jezusa, świątynio Boga.
Serce Jezusa przybytku Najwyższego.
Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios.
Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, włócznią przebite.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze.
Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników.
Zmiłuj się nad Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie.
Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających.
Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca,
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Amen.